Sztuczna inteligencja nie jest Ci obca? No to sprawdź, czy znasz te 7 topowych modeli, które właśnie rządzą światem. Ale zostań do końca, bo na koniec dorzucę Ci jeszcze 3 w bonusie. No to lecimy. ChatGPT, najbardziej znany i wszechstronny, ja go uwielbiam za funkcje głosowe. Gemini, mózg Google'a, świetny w analizie dużych dokumentów, no i dobrze zintegrowany z ekosystemem Google'a. Claude, grzeczny, analityczny, idealny do dokumentów i kreatywnego pisania, ale przy tym jest też świetny w kodowaniu. Grok, sarkastyczny kumpel Elona Muska, śledzi platformę X, no i komentuje rzeczywistość, bywa bezczelny, ale trafny. Mistral, nasz europejski open source'owy ninja, szybki, lekki, no i też generuje obrazy. DeepSeek, chiński geniusz kodu, wytrenowany częściowo na czacie GPT, tańszy i bardzo skuteczny. Qwen, chińska potęga od Alibaby, radzi sobie z tekstem, kodem, obrazami, no i mówi nawet po mandaryńsku. No a teraz bonus, na który czekałeś. 3 modele, o których mogłeś nie słyszeć. Llama, otwarty model od Meta, świetny do lokalnych projektów, no i testowania na własnym sprzęcie. Bielik, pierwszy polski model językowy od NASK. Plum, kolejny lekki polski model od PAN, zbudowany z myślą o języku polskim, no i być może znajdzie się w mObywatelu. Każdy z tych modeli ma darmową wersję, możesz testować bez opłat. Jeśli chcesz linki do tych wszystkich narzędzi, napisz w komentarzu sztuczna inteligencja linki, a podeślę Ci całe zestawienie. No i wiadomo, obserwuj ten kanał po więcej wiedzy na temat AI.